Je jednym ze nojwybitniyjszych fusbalerōw wszechczasōw.
Oberschlesien ist mein liebes Heim.
Witōm wŏs, roztōmili, ze Bismarckhütte, ze Huty Bismarcka, ze Hajdukōw. A za mnōm banhof ze 1913 roku. Pozdrŏwiōm wszyjskich zŏcnych Ślōnzŏkōw, kerzy tukej pōmiyszkujōm. Spōminōm se, że miyszkŏ tukej, abo i ino reskiruje Jorg Bogacki ze partyje Ślōnzŏki Razem. Jadymy. Tyn tajlik je kōntynuacyjōm tajlika z łōńskigo tydnia. Proszã wŏs dzisiej do Bismarckhütte, do Hajdukōw. Zaczōntek ôsady Hajduki datuje sie na 17. stolecie. We 1903 roku gmina Dolne i Gōrne Hajduki pokuplowała sie cuzamyn i nadano jij miano Bismarckhütte, ôd miana huty. Ôd 1922 roku miasto mianowało sie Wielkie Hajduki. We 1939, jeszcze za polskich czasōw, dokuplowano je do miasta Chorzōw, de facto do Krōlewskij Huty, kerŏ pōmiyniła miano, jak żech spōminoł łōńskigo tydnia. Ôd tedy Hajduki fungujōm pod mianym Chorzōw-Batory. Po drugij wojnie światowej do tyj sztadtajli dokuplowano jeszcze Niedźwiedziniec, po niymiecku Bärenhof, kery przodzij przinŏleżoł do Kochłowic. Dzisiej we Hajdukach kwateruje kole 30 tauzynōw personōw. We Abstimmungu ze 20 marca 1921 roku wiynkszość, to je 63% pōmiyszkańcōw Bismarckhütte, Hajdukōw, welowało za Niymcami. Mimo to place te we 1922 roku trefiły pod polski reskirunek. Miejscowość graniczy ze Katowicami. Za mnōm Rathaus ze 1910 roku. Nawiōnzuje do barokowych pałacōw. No, dzisiej niestety fest zniszczōny. Mieli my Rathaus. Sōm dzisiej pozostałości po Rathausie. Była to ôsobnŏ gmina i to nōm ô tym przipōminŏ.
Bitter ist dein Leiden in der jetz'gen.
Ôstatnio jedyn widz szrajbnōł, że powiniynech przemianować tyn kanał na Ślōnskŏ Rajza po kościołach i kaplicach. No ja, richtig, łōńskigo tydnia było piyńć kościołōw, no ale to sōm zabytki i jŏ sie niy mōg zdecydować, kery wybrać, i tak wszyjskich żech wōm niy pokŏzoł i tak skrōtowo żech ôpisoł. Dzisiej jedyn kościōł, Neogotycki ze 1901 roku Wniebowziyńciŏ Nojświyntszej Marije Panny ze 1901 roku. Zaprojektowany ôd słynnego ślōnskigo architekta Ludwiga Schneidera, kery zaprojektowoł mocka kościołōw, kere żech już wōm pokazowoł. To jedyn z nich. Bōł tu farŏrzym Józef Czempiel, kery we 1942 roku zginōł w niywyjaśniōnych ôkolicznościach, umrził po tym, jak bōł heresztantym kōncyntracyjnego lagru Dachau. Gŏdŏ sie, że kajś bōł przewożōny i tedy w trakcie transportu nojprawdopodobnij dokōńczył swego żywota. Tak jak bez Huty Krōlewskij niy byłoby miasta Königshütte, tak bez Huty Bismarcka niy byłoby miasta Bismarckhütte. Sōm my przed dyrekcyjōm tyj huty. Budynek modernistyczny ze 1915 roku, a sama huta powstała w 1873 roku. We roku 1933 w rōmach zaplanowanej akcyje polōnizacyje i etatyzacyje industryje we autōnōmicznym wojewōdztwie ślōnskim ekipa zniynawidzonego ôd Ślōnzŏkōw wojewody Michała Grażyńskiego ze Małopolski dokludziła do zwolniyń i do heresztowań niymieckich dyrektorōw roztōmajtych hut i grubōw. I tak było tukej. W tym samym roku pōmiyszkańcy Hajdukōw, tukej tyj gminy, i robotniki Bismarckhütte, wtedy już Huty Bismarcka, manifestowali propagandowo, by pōmiynić miano tyj huty. We amcie już było już narychtowane miano Huta Batory. Czamu Batory? No, z powodōw praktycznych. We znaku huty mōmy B i korona. I tyn znak firmowy chciano zachować. Bez to Batory, krōl Rzeczpospolitej Ôbojga Narodōw ze Siedmiogrodu pochodzący, nijak zwiōnzany ze Ślōnskiym. I tak to krōl ze Siedmiogrodu, kery bōł krōlym Rzeczypospolitej, stoł sie, można pedzieć, no, krōlym tukej na Ślōnsku. Przewrotne to. Niy można było wymyślić inkszego miana. No ja, no ale to sie wpisywało w ta polōnizacyjŏ. We 2005 roku potajlowane tajle huty przejyna spōłka Alchemia. Huta istnieje do dzisiej.
Jako Huta Batory. No, chciałoby sie zaś pōmiynić to miano. Sōm my przed sztadiōnym Ruchu Chorzōw. Pozdrŏwiōm wszyjskich kibicōw tego klubu. Jŏ zaznaczã, że jŏ niy kibicujã żŏdnymu ślōnskimu klubowi, abo można pedzieć, że kibicujã wszyjskim ślōnskim klubōm. Ruch Chorzōw jako ruch Wielkie Hajduki ôstoł założōny we 1920 roku ôd polskich strzodowisk abstimmungowych. Ruch je fest utytułowany. 14 razy zdobył majstra Polski. We tabuli wszechczasōw Ekstraklasy je na trzecim placu. Dzisiej, to je we sezōnie 2022-2023, szpilŏ we piyrszej lidze, starŏ drugŏ liga. Ruch Chorzōw je piyrszym historycznym majstrym Gōrnego Ślōnska we ôficjalnych rozgrywkach PZPN. Po wybuchu drugij wojny, 2 września 1939 roku, niymiecki reskiyrunek zlikwidowoł klub, a na jego plac powołoł Bismarckhütter Ballspiel-Klub w nawiōnzaniu do tradycyjōw przedabstimmungowych. W nowym klubie szpilała czyńść fusbalerōw Ruchu, tak jak przōdzij czyńść fusbalerōw Bismarckhütter Ballspiel-Klub przeszło do Ruchu, a klub tyn ôstoł we 1923 roku ôficjalnie włōnczōny do Ruchu. W listopadzie 1939 roku zmiyniono miano klubu na Bismarckhütter Sportvereinigung 1899 e.V. Piyrwej fusbalery Ruchu szpilali szpile na Marktplacu przi ulicy Farnej we Bismarckhucie, we Hajdukach. We 1923 roku klub erbnōł na własność szpilplac na Kalinie, na kerym szpiloł aż do 1935 roku. Bōł to żużlowy szpilplac, pokryty hasiami. Skuli tego wziyno sie tyż popularne miano tego placu, Hasiok. Ôd hasiōw, niy ôd hasioka. Tyn szpilplac znojdowoł sie za szkołōm podstawowōm 34. Dzisiej je tam pamiōntkowŏ tabula. We latach 1927-1930 szportplac niy mioł jednakoż licencyje ligowyj i Ruch szpile dōmowe szpiloł na sztadiōnach we Katowicach, na szportplacu Erste Fußball-Klub Katowice i we Królewskij Hucie na Stadtstadionie. Dzisiej Ruch szpilŏ na sztadiōnie przi ulicy Cichej. Ôbiekt powstoł w latach 1934-1935. Tukej we Hajdukach Wielgich narodził sie tyż we 1927 roku Gerard Cieślik. Legenda, fusbaler, napastnik, kery napoczōn kariera w czasie drugij wojny światowej.
We Bismarckhütter SV 99. Tukej. Potym groł dlŏ Ruchu do 1959 roku, kaj stoł sie legyndōm. Umrził we 2013 roku. Ôd 1934 roku groł tukej we Ruchu tyż Ernst Otto Pradela, lepij znany jako Ernest Wilimowski. Gōrnoślōnzŏk, jak sōm ô siebie gŏdoł. Przed wojnōm groł dlŏ reprezyntacyje Polski. Groł tyż dlŏ reprezyntacyje Gōrnego Ślōnska we latach 1934-1939. Potym w trakcie drugij wojny groł dlŏ Trzeciego Reichu Niymieckigo. No, mioł ôbywatelstwo niymieckie, jak wszyjske Ślōnzŏki. Ôd 40. roku groł we wielu niymieckich klubach. Umrził we 97. roku we Niymcach i tam je pochowany. Je jednym ze nojwybitniyjszych fusbalerōw wszechczasōw. Zdobył podług ôficjalnych statystyk 554 gole we ôficjalnych rozgrywkach. To dŏwŏ mu 15. plac na liście wszechczasōw. Posiadoł tyż takõ anomalijõ, przi prawej szłapie mioł sześć palcōw. Dotarli my do Nowych Hajduk. Tukej, na tym placu, we 1869 roku założōno gruba Bismarck-Schacht. Dwa szachty. To było pole grubskie Königsgrube. We 1922 roku, po Ślōnskij Wojnie Domowej, kiedy te place dostały sie do Polski w ramach Autōnōmicznego Wojewōdztwa Ślōnskigo, pōmiyniono miano gruby na Król Piast. A we 1928 roku zaprzestano fedrowaniŏ. Zobŏczcie, jaki ôkazały lazaret je we Nowych Hajdukach. A tu we Nowych Hajdukach we 1888 roku narodził sie Gerhard Wagner, głōwny dochtor Trzeciego Reichu Niymieckigo, Reichsärzteführer. Tukej, przi tej kolōniji robotniczej we Nowych Hajdukach, bydymy sie żegnać. Dziynkujã wōm za dzisiej. Za tydziyń proszã wŏs do Chorzowa. No, dzisiej to je Chorzōw Stary. A potym Rybnik i wszyjske jego sztadtajle. Chowcie sie.